A mamy jakiś węgiel? Nie. To niepotrzebne. Te ryby tu, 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 tu. Niektóre rzeczy tutaj powyrzucam do tej skrzynki. Wrzucę do skrzynki niektóre rzeczy. Dobra, mamy czternaście żelaza. Nie wiem, czy chcę je tak całkowicie, właściwie to trochę, no więcej. Nie wiem, czy chciałbym je tak całkowicie, wiecie, zużywać. Może na buty. Nie wiem, czy dobrym pomysłem to jest takie, że wiecie, całkowicie zużyję. I dobrze. Nie, nie, to nie jest chyba wiadro sobie jeszcze zrobię. I to zostaje. Trzy jeszcze mamy. Dobra. Trzy żelaza to nie jest dużo. Dobra, tutaj są piece nasze. O nie, zombiak mnie goni mały. No nie, o. Tutaj jakaś baranina. A, jeszcze tu jest żelazo. Zapomniałem. Dobra, to tak. I nie mamy paliwa za dużo. Drewna. Tyle, żeby starczyło na wszystko. Na każdy piec. Musimy trochę tego paliwa jednak nazbierać jeszcze. Przez co wiecie, trochę drzew musi tutaj zostać wykarczowane. Może to. To dębowe, myślę. Bo to jest takie zwyczajne. Tamte świerkowe będzie wykorzystywane przy budowie naszego domku. A te czarny, czarny dąb jest dosyć ładnym. To jest dosyć ładne drewno. Przecież tam dawałem świerkowe, wiecie. No ale tutaj sobie to tak dam, żeby widzieć, ile mam już tego drewna.
Dobra. I, i dajcie łapkę w górę, bo bardzo mi to pomoże. Pomożecie mi w rozwoju mojego kanału. Dajcie też subskrypcję z dzwoneczkiem, to też mi pomoże w rozwoju kanału. I jeszcze nie, jeszcze będziecie dostawać powiadomienia, jeżeli zaznaczycie dzwoneczek oczywiście. Do tego musicie zaznaczyć dzwoneczek, nie tylko subskrypcję. Będziecie dostawali wtedy powiadomienia o moich filmikach, więc nic nie pominiecie. Myślę, że to jest fajna opcja. No ja bym skorzystał na pewno, bo warto. Dobra, też czarny dąb to nie. A, wiem, przypomniało mi się, że jest dobry sposób, żeby mniej paliwa zużywało. Żeby, wiecie, mniej, żeby przerabiać deski na półpłytki. Jak się je, o, daje na, do pieca, wtedy to się wolniej, wiecie, więcej ich jest, a to podobno ma takie samo jak deski. Tak samo szybko się przepala jak deski. I teraz mamy odpowiednią ilość. Odwrotnie. Odpowiednią ilość paliwa, chociaż też nie wiem, czy trochę nie za mało odrobinkę. Tutaj już wiecie, o. Tutaj będzie dobrze. Dobra, cyk. Dobra, mamy tutaj paliwo. O, zombie tu. Dobra, o, co tu jest? A, nic takiego.
Ej, co to jest? Nie wiem. Czasami tutaj takie znajduję. Dobra. Musimy tutaj narąbać trochę drewna tego świerkowego na nasz domek. Na, na ściany. Na przykład w simach, jak chcemy, wiecie, mieć coś, to na przykład po prostu bierzemy i kupujemy ściany na przykład. Chcemy coś dołożyć, dodatkowy pokój i nie musimy żadnego drewna zbierać. Ale tutaj trzeba. Te duże drzewo, nie wiem, czy chcę je... Czy chcę je tutaj niszczyć. O, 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 o. Co tu jest? Jakaś jaskinia. Nie wiem, czy chcę tu wchodzić, bo tutaj pewno będą potwory. Mam tylko jedną pochodnię. O nie! Tak, tu są potwory. Na całe szczęście tylko zombiaki. Nie ma szkieletów ani creeperów. O nie, jeszcze są. Tam są jakieś potwory, widzę. To zrobimy taki myk i już nie przejdą. Haha. A tutaj już jest chyba koniec tej jaskini. No zaczekajcie. Ej, pieska słyszałem. Mam tylko jedną pochodnię. Postawię ją tutaj. O, i cała jaskinia mam, jest oświetlona. Ej, tu można byłoby coś zbudować, bo tutaj jest takie idealne miejsce chyba na pomieszczenie. Ale tu jest węgiel. Miedź to nie wiem, czy będę kopał. No, właściwie to miedzi nie potrzebujemy.
O, a tutaj co jest? Też jakaś jaskinia. Ale dobra, nie idziemy tam, bo nie ma pochodni już. Już nie mam pochodni, skończyły mi się. O, jest też jakaś jaskinia. Tu jest... Takie jaskinie tu są. Nie wiem, jak tutaj na te duże drzewa. No, tam się nie wyjdę. Ej, tutaj patrzcie, jaka dolinka taka. Takie fajne miejsce. Wiem, skąd możemy mieć dużo paliwa. Możemy na przykład law, la, lawą, lawo, lawę traktować jako paliwo. Nie! Creeper, uciekamy. Odwrót. Dobra. Możemy jeszcze lawę użyć. I zapraszam Was do odcinków, do odcinków z The Sims cztery. Chociaż nie wiem, czy chcę lawę jako paliwo, bo potem będę z tej lawy obsydian robił. A jak tam trochę wezmę, to chyba nic się nie stanie. Z tej lawy będę obsydian robił. Tylko na razie nie robię. O, patrzcie, o, jest obsydian. Ale zobaczcie, teraz jest tu mniej trochę tej lawy. Teraz dałem i cały czas jest mniej.
Nie! Próbowałem. Nie, nie. Nie! Nie no. Trochę tutaj źle kliknąłem. Sterowanie. Wiecie. A tamte rzeczy chyba się niektóre pospalały. Mam nadzieję, że nie spaliły się moje najważniejsze rzeczy. Nie wiem, co ja tam miałem takiego. Wiaderko, ale widzę, że jest. O, zbroję miałem. No nie, nie ma dużo rzeczy. Miecza, o kurcze. Spaliło się. Zobaczcie, obsydian się robi, jak się tak weźmie lawę. Nie, bo ja chciałem tak wziąć i sprawdzić, czy to się... O, da się, o. O nie, a nie, niechcący wskoczyłem do tej lawy. Zapraszam was, was jeszcze do odcinków z Simów, z The Sims cztery, bo uważam, że te odcinki są naprawdę fajne, a niestety mają małą oglądalność. Nie wiem właśnie, dlaczego tak jest. Jak sobie je oglądałem, to są bardzo fajne. Ale jakoś... No nie wiem czemu nie mają takiej dużej oglądalności, na jaką według mnie zasługują. No ale dobra, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jak uważacie, co powinniśmy tutaj zrobić w tej serii. Może macie jakiś pomysł na coś, co moglibyśmy zbudować, stworzyć. I ja już ten odcinek kończę. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!